Dzień przed ślubem szczęśliwa Liwia szła do domu narzeczonego, ale gdy zbliżyła się do drzwi, usłyszała jego dziwną rozmowę z rodzicami i o mało nie krzyknęła, słysząc coś, czego nie powinna była usłyszeć. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Liwia Kosińska wierzyła, że w Cyprianie Maju znalazła coś, czego do tej pory tylko pragnęła. Miłość, która nie uznaje granic statusu, pochodzenia, oczekiwań społecznych. Poznali się przypadkiem, choć teraz wydawało się jej, że nic nie jest przypadkowe. On z tym swoim lekkim uśmiechem, zawsze bardziej obserwujący niż obecny, przyciągał ją jak magnes. Spotykali się w kawiarniach w starej dzielnicy Wrzeszcz, między książkami i filiżankami kawy, gdzie Cyprian potrafił godzinami mówić o Schulzu, Dostojewskim i o czymś więcej. Czułość, z jaką dotykał jej dłoni, gdy mówiła o swoich planach, sposób, w jaki na nią patrzył, gdy milczała, wszystko to tworzyło iluzję prawdy. Miała wrażenie, że są dwojgiem ludzi, którzy odnaleźli się wbrew logice i przeciwieństwom świata. Wierzyła, że miłość ich ocali. Ale pojawiały się rysy. Nie od razu. Na początku były to ledwie zauważalne drgnięcia w jego głosie, gdy temat schodził na jego ojca, Witolda Maja. Albo milczenie Bogny, jego matki, gdy ktoś przy kolacji nieopatrznie zapytał, czym się zajmuje. Goście, zawsze z wyższych sfer, znajomi z kancelarii, partnerzy biznesowi, patrzyli na Liwię z ledwo ukrywaną rezerwą. Ona to widziała, czuła, ale wolała nie zadawać pytań. To tylko ich świat, tłumaczyła sobie. On jest inny. Cyprian mnie kocha. Róża, jej matka, pielęgniarka z powołania, kobieta mocno stąpająca po ziemi, nie dawała się tak łatwo oczarować. Liwia, powiedziała pewnego wieczoru, kiedy córka wróciła z kolacji u Majów. Miłość to piękna rzecz, ale bogate rodziny nie otwierają się bez powodu. Oni zawsze coś chcą. Liwia westchnęła głęboko, czując zmęczenie. Mamo, Cyprian nie jest jak oni. Nie patrzy na mnie z góry. On słucha, rozumie. Mężczyźni mówią wiele rzeczy, kiedy chcą, żebyś uwierzyła. Odparła cicho Róża, nie patrząc jej w oczy. Wtedy wkroczyła Idalia, najbliższa przyjaciółka Liwii, adwokatka, o spojrzeniu ostrym jak nóż.
Ty się zakochałaś, powiedziała bez zbędnych wstępów. Ale miłość nie unieważnia logiki. Widzisz znaki, ale je ignorujesz. To kosztuje. Zaufanie? Zaufanie to waluta. I łatwo ją stracić. Liwia zamilkła. Nie odpowiedziała. Miała w sobie chaos. Z jednej strony bezbrzeżną wiarę, z drugiej szarpaną niepewność. Tamtego wieczoru szła z bijącym sercem. Nie planowała niczego konkretnego. Po prostu coś ją ciągnęło pod budynek, w którym mieszkali Majowie. Jakby chciała zobaczyć, czy Cyprian naprawdę tam jest. Czy może jego nieobecność na spotkaniu nie była zwykłym zmęczeniem po pracy, jak napisał. Znała ten budynek. Wysoki, chłodny w formie. Drzwi wejściowe były przeszklone. Światło na klatce schodowej pozwalało widzieć ruchy na parterze. Miała zamiar tylko spojrzeć. Tylko upewnić się. Ale coś ją zatrzymało. Głos. Nie Cypriana. Głębszy, twardszy. Wykorzystamy ją jako przykrywkę. Dziewczyna z Wrzeszcza. Nikt nie będzie zadawał pytań. Cisza. Potem inny głos. Bogna? Prawdopodobnie. Cichy, jakby pełen napięcia. A jeśli się zorientuje? Nie zorientuje się. Jest zakochana. Myśli, że on ją kocha. Liwia zamarła. Świat wokół niej przestał istnieć. Głos, który wypowiedział te słowa, należał do Witolda Maja, jej przyszłego teścia. Mężczyzny, który nigdy nie patrzył na nią jak na kogoś równego. Nie mówił o biznesie. Nie planował kontraktu. On mówił o niej. Ona, jako przykrywka, narzędzie. Jej oddech przyspieszył. Serce waliło jak oszalałe. Zrobiła krok do tyłu. Potem kolejny. Noga osunęła się po stopniu i niemal upadła. Czy to wszystko było kłamstwem? Te spojrzenia, rozmowy, uśmiechy? Cyprian. Czy on był częścią tego planu? Nie, nie, szepnęła do siebie, ale jej głos był pusty. Chciała uciec, ale nogi miała jak z ołowiu. Głowa pulsowała bólem, a w środku coś w niej zaczęło się kruszyć. Nie wróciła do domu. Przeszła pół miasta pieszo, aż nogi zaczęły odmawiać posłuszeństwa. Myśli wirowały. Sceny z przeszłości przelatywały przed oczami jak film. Tylko teraz wszystko miało inny sens. Te urwane rozmowy, te milczenia, te spojrzenia. Nie wiedziała, co boli bardziej. To, że została wykorzystana, czy to, że naprawdę uwierzyła. Telefon zadzwonił. Cyprian. Nie odebrała. I wtedy po raz pierwszy pomyślała, muszę wiedzieć prawdę, choćby miała mnie zniszczyć. Liwia przez pierwsze 2 dni po tamtej nocy chodziła jak w letargu. Nie płakała. Nie krzyczała. Nie szukała Cypriana, choć jego wiadomości piętrzyły się w telefonie.
Tęsknię. Co się dzieje? Liwia, proszę, odezwij się. Ale każde słowo zdawało się kłamstwem. Ona słyszała głos jego ojca. Słowa zimne, wyrachowane, wycelowane prosto w nią. Dziewczyna z Wrzeszcza. Miała być maską, narzędziem, przykrywką dla czegoś większego, brudniejszego. Czegoś, co czuło się jak bagno, w które niepostrzeżenie weszła po kolana. Próbowała wmówić sobie, że się przesłyszała, że to był jakiś żart, wyrwany z kontekstu fragment rozmowy. Ale coś w niej, może instynkt, może resztki godności, podpowiadało jej, że nie. To była prawda. Zaczęła obserwować uważniej. Cyprian unikał tematów związanych z firmą. Gdy tylko rozmowa schodziła na Majbut, robił się nerwowy, mówił zdawkowo, zmieniał temat. Bogna, zawsze spokojna, elegancka, patrzyła wtedy na niego z czymś, co przypominało milczące ostrzeżenie. A Witold? On nigdy nie patrzył na Liwię z prawdziwym zainteresowaniem. Była tam, bo miała być. Podczas kolacji u Majów panowała cisza, której wcześniej nie dostrzegała. Było zbyt równo, zbyt kontrolowanie. Jakby wszyscy znali swoje role i nikt nie mógł się pomylić. A ona, nieświadoma aktorka w teatrze intrygi, zaczęła czuć się jak wróg. W domu Róża przyglądała się córce z rosnącym niepokojem. Nie zadawała pytań od razu. Czekała. Ale któregoś ranka, gdy Liwia po raz trzeci nie podniosła wzroku z nad kubka herbaty, po prostu zapytała: Córko, jesteś nieobecna. Co ukrywasz? Liwia milczała. Nie chciała wtajemniczać matki, nie wiedząc jeszcze, co jest prawdą, a co domysłem. Ale jej spojrzenie złamało się pod ciężarem własnych myśli. Mamo, ja nie wiem, czy to wszystko było prawdziwe. Co? On? Liwia pokiwała głową i po raz pierwszy od dawna poczuła, że łzy są blisko. Wyszła z kuchni bez słowa. Wiedziała jedno. Musi porozmawiać z kimś, kto nie będzie owijał w bawełnę. Idalia odebrała ją w drzwiach kancelarii. Miała na sobie ciemny garnitur, okulary na nosie i spojrzenie, które nie znosiło bzdur. Siadaj. Wyglądasz, jakbyś miała za sobą proces o morderstwo, nie związek. Liwia usiadła, spojrzała na stosy akt, które otaczały biurko i przez chwilę wahała się, zanim zaczęła mówić. Ale potem słowa popłynęły. Opowiedziała wszystko. Od pierwszych znaków, przez noc pod domem Majów, aż po ciszę Cypriana, która teraz dźwięczała głośniej niż jakikolwiek krzyk. Gdy skończyła, Idalia odchyliła się w fotelu i przez chwilę nie mówiła nic.
No to wygląda, powiedziała w końcu, że trafiłaś w sam środek klasycznej operacji PR. Operacji? Oni potrzebują ciebie jako osłony. Dziewczyna spoza układów, z Wrzeszcza. W oczach opinii publicznej to dodaje wiarygodności, transparentność, autentyczność. Ale Cyprian... Właśnie. I tu jest sedno. On wie czy nie wie? Bo jeśli wie, to znaczy, że był w to zamieszany od początku. Jeśli nie, to on też jest tylko pionkiem. Liwia poczuła ścisk w żołądku. Co mam zrobić? Musisz wiedzieć. Musisz się dowiedzieć, co on wie. Inaczej zawsze będziesz żyć w domysłach. A to najgorsze więzienie. Po drugiej stronie miasta, w sterylnym gabinecie kliniki Vitamed, Bogna Maj siedziała w milczeniu, wpatrując się w przestrzeń za oknem. Miała dość. Dość udawania. Dość tej gry, w którą wciągnięto jej syna. Witold wszedł jak zawsze bez pukania, zawsze z tą samą energią, tą samą potrzebą kontroli. Musimy omówić konferencję prasową. Bogna nie spojrzała na niego. Dopiero po chwili odezwała się cicho, ale wyraźnie. Jak długo jeszcze wciągniemy naszego syna w to bagno? Witold zamarł. Nie był przyzwyczajony, że Bogna mówiła w ten sposób. On kocha tę dziewczynę, Witold. Miłość. Jego głos był chłodny. Miłość nie buduje fortun. Bezpieczeństwo rodziny jest ważniejsze. Majbut musi pozostać nienaruszony. Bogna odwróciła się do niego powoli. Ona nie jest idiotką. Jeśli się zorientuje, a Cyprian się dowie, co zrobiliśmy, stracimy go. On zrobi, co mu każemy. Nie jestem tego już taka pewna. Po raz pierwszy w ich małżeństwie to nie on miał ostatnie słowo. Bogna poczuła coś dziwnego. Nie strach, nie niepokój, ale decyzję. Po raz pierwszy poważnie rozważała, by porozmawiać z Liwią, ostrzec ją, powiedzieć prawdę. Nie chodziło już tylko o konflikt między klasami. Pęknięcia pojawiały się wewnątrz samej rodziny Majów. Między matką a ojcem, między obowiązkiem a miłością. I Cyprian był między nimi, uwięziony. To nie była już kwestia przypuszczeń, nie iluzji, nie niedopowiedzianych spojrzeń. Liwia wiedziała. Wiedziała, że czas słów się skończył, że musi zobaczyć prawdę w jego oczach, nawet jeśli ta prawda ją złamie. Długo zastanawiała się, gdzie i jak z nim porozmawiać. Wiedziała, że nie może to być miejsce publiczne, ani jego rodzinny dom.
Potrzebowała przestrzeni, gdzie nic nie będzie podsłuchiwane, analizowane, skręcane przez spojrzenia Witolda i Bogny. Wybrała jego mieszkanie na Starym Mieście. To tam, gdzie po raz pierwszy powiedział, że ją kocha. To tam, gdzie przez chwilę wierzyła, że wszystko będzie dobrze. Weszła bez słowa. Klucz nadal działał. Jeszcze go nie oddała. Cyprian siedział na sofie z książką w dłoniach, ale nie czytał. Kiedy ją zobaczył, wstał od razu. Zaskoczony, może nawet przestraszony. Liwia, zaczął, ale ona go uciszyła ruchem ręki. Nie chciała słów wstępu. Nie potrzebowała jego cześć, ani jak się masz. Potrzebowała odpowiedzi. Twój ojciec, powiedziała prosto, bez zawahania. Powiedział, że mam być użyta, że nasze małżeństwo to przykrywka, cisza. Słyszałam to, wszystko. Zamilkła. Patrzyła mu w twarz. W jego oczy, które kiedyś były dla niej azylem. Teraz próbowała odnaleźć w nich cokolwiek prawdziwego. Cyprian zbladł, jakby jego krew cofnęła się w żyłach. Zrobił krok do przodu, ale się zatrzymał, jakby jego ciało bało się zbliżyć. Ja... Głos miał pusty, suchy. Ja nie wiedziałem. Jego ręce drżały. Przysięgam ci, Liwia. Nigdy nie byłbym częścią czegoś takiego. Ja cię kocham. I jeśli coś takiego planowali, nie powiedzieli mi. Ona patrzyła na niego długo. Zbyt długo. W tej ciszy rozgrywało się 1000 myśli. A może wiesz od dawna i boisz się przyznać? Zapytała chłodno. Może byłeś zbyt wygodny w tej swojej lojalności, żeby spojrzeć mi w oczy i powiedzieć prawdę? Nie. Jego głos był nagły, emocjonalny. Nie jestem jak oni, ale jesteś ich synem. Jej słowa uderzyły w niego mocniej niż się spodziewał. Odsunęła się, gdy zrobił ruch, jakby chciał ją dotknąć. I jeśli nawet mówisz prawdę, to znaczy tylko jedno. Ty też jesteś więźniem. Zamilkła. Wzięła głęboki wdech. A jeśli nie możesz się z tego uwolnić, to jak ja mam wierzyć, że przy tobie będę wolna? Oczy Cypriana zaszkliły się. Miał na ustach odpowiedź, ale ona już jej nie potrzebowała. Miłość, którą dzielili, która wydawała się tak czysta, tak odporna na świat zewnętrzny, teraz pękała. Nie przez zdradę, nie przez kłamstwo, ale przez coś znacznie gorszego – bezsilność.
Liwia, wyszeptał znów, próbując się zbliżyć. To wszystko jest chore. Wiem. Ale ja nie mam żadnej władzy. Ojciec, on zawsze wszystko planuje, manipuluje, kontroluje. On nie pozwala na bunt. To więc zostań, powiedziała cicho. Zostań w tym wszystkim, jeśli nie potrafisz się wyrwać. Ale nie oczekuj, że ja tam będę z tobą. Odwróciła się. Nie wybiegła. Nie trzaskała drzwiami. Wyszła cicho, godnie, jakby zostawiała za sobą nie człowieka, ale własne złudzenie. Cyprian siedział w ciszy. Długo. Nawet nie zauważył, kiedy zapadł zmrok. Nie zapalił światła. Przypominał sobie każdy moment, każdy uśmiech. Każde kocham cię. I czuł, że wszystko to jest teraz zagrożone. Bo miał rację. Nie miał żadnej władzy. Jego ojciec trzymał wszystkie nici, a on był tylko marionetką, która próbowała udawać, że może kochać po swojemu. Wiedział, że to nie koniec. Ale nie wiedział jeszcze, co się zaczyna. Tego samego wieczoru Bogna siedziała w swoim gabinecie. W dłoniach miała telefon. Numer Liwii był na ekranie. Nie kliknęła. Nie zadzwoniła. Ale pierwszy raz w życiu naprawdę się bała. Nie o firmę, nie o reputację. O to, że jej syn może zostać sam. Złamany. A dziewczyna, która miała być tylko narzędziem, stała się kimś więcej. Kimś, kto może zmienić wszystko. Wrzeszcz znów stał się dla Liwii schronieniem. Nie takim jak kiedyś, pełnym nadziei, planów, słodkich wiadomości od Cypriana i czekoladowych croissantów w małych kawiarniach. Teraz był jak azyl dla zranionej duszy, która próbowała przestać krwawić. Zamknęła się w pokoju z dzieciństwa, wśród starych książek, zdjęć, których nie ruszała od liceum i ciszy, której nie mogła już dłużej zagłuszać telefonami od Cypriana. Nie odbierała, nie czytała, nie chciała słuchać jego głosu. Nie teraz, kiedy wszystko, co mówił, było podejrzane, a każde kocham cię mogło być skażone milczącą zgodą na to, co zrobili jego rodzice. Idalia odwiedzała ją codziennie. Przynosiła kawę, dokumenty z kancelarii, ale głównie trzeźwość. Słuchaj mnie uważnie, powiedziała pewnego wieczoru, siadając obok Liwii na łóżku. Jeśli wrócisz do niego, jeśli przyjmiesz jego pierścionek i udasz, że wszystko da się wyprostować, to znaczy, że im się udało, że ich plan działa. Ja Ja nie wiem, co robić. Nie musisz tego wiedzieć teraz. Ale jedno jest pewne. Jeśli zaakceptujesz ten związek w takim układzie, staniesz się częścią ich układu. Cichą wspólniczką. Liwia spojrzała w jej oczy. Twarde, nieustępliwe. A ja nie chcę być wspólniczką, wyszeptała. Róża, która przysłuchiwała się rozmowie z kuchni, włączyła się w swoim stylu. Prosto, bez retoryki. Nie wychodzi się za mąż z litości, córko. Ani z żalu, ani z nadziei, że ktoś się zmieni. Wychodzi się z miłości? Nie. Róża podeszła bliżej. Wychodzi się wtedy, kiedy jesteś pewna. A ty nie jesteś. Cyprian przez ten czas przeżywał własne piekło. Wrócił do rezydencji Majów, bo nie miał dokąd iść. Mieszkanie na Starym Mieście było puste i cuchnęło wspomnieniem jej perfum. Witold czekał. Jak zawsze, przy swoim biurku, w koszuli bez jednej zmarszczki, z twarzą jak stal. Nie przyszedłem tu po twoje pozwolenie, powiedział Cyprian ostro, zanim ojciec zdążył się odezwać. Ale Witold tylko uniósł brew. Jesteś Majem, oznajmił spokojnie, jakby to była nie opinia, lecz prawo fizyki. A Majowie nie przepraszają, nie cofają się. Oni prowadzą. Ona nie jest strategią, ojcze. To kobieta, którą kocham. To kobieta, która pasuje do naszej narracji. Cyprian zacisnął pięści. Ona wszystko wie. Usłyszała cię. To koniec, rozumiesz? Nic nie jest końcem, dopóki ja tak nie powiem. Wtedy Cyprian z rozpaczą, której już nie mógł ukrywać, wybuchł. Kocham ją. Nie możesz mi jej odebrać. Drzwi się otworzyły. Bogna stała w progu, blada, z oczami zaczerwienionymi. A może już ją straciliśmy, Witoldzie? Może przez ciebie. Witold spojrzał na żonę, jakby patrzył na cień, coś nieistotnego, niegroźnego. Ale Bogna nie odwróciła wzroku. Miłość nie wystarcza, Cyprianie, powiedziała, podchodząc do syna. Nie w tej rodzinie. To znaczy, że mam się poddać? Nie, wyszeptała. To znaczy, że jeśli ją naprawdę kochasz, musisz pozwolić jej odejść. Tego wieczoru Liwia siedziała na ławce w parku, nieopodal domu matki. Miała na sobie szalik, który kiedyś należał do Cypriana. Nieświadomie wciąż go nosiła, jakby jego zapach miał jeszcze moc przynoszenia ukojenia. Nagle zobaczyła ją. Bogna. Nie w limuzynie, nie z asystentką. Sama. W płaszczu, który wyglądał za prosty jak na kobietę o takim statusie.
Podeszła powoli, jakby nie chciała jej przestraszyć. Liwia. Liwia wstała, ale nie powiedziała ani słowa. Przyszłam, bo wiem, że on nie może, zaczęła Bogna. I nie wiem, czy mam do tego prawo. Ale przyszłam jako matka. Liwia patrzyła na nią z mieszanką ostrożności i gniewu. Wszystko, co się wydarzyło. Bogna zacięła się. Masz rację, że wątpisz i nie oczekuję, że mi uwierzysz. To po co przyszłaś? Bogna spojrzała gdzieś za nią, jakby szukała odpowiedzi w drzewach. Bo ja już nie mam siły walczyć z Witoldem. Ale ty jeszcze możesz nie oddać mu siebie. To znaczy, że mam zrezygnować z Cypriana? To znaczy, że masz wybór i że nie musisz go podejmować przez pryzmat jego ojca. Cisza, która zapadła, była długa i bolesna. On cię kocha, ale nie wiem, czy umie cię obronić przed tym, co nas otacza. Liwia poczuła, że wszystko w niej się ściera. Miłość, lojalność, strach, gniew. Bogna zrobiła krok w tył. Chciałam tylko, żebyś wiedziała, że nie jesteś sama. Odeszła, zostawiając Liwię w miejscu, gdzie świat zaczynał się dzielić. Na życie z człowiekiem, którego kochała i życie, w którym mogła pozostać sobą. Kościół mariacki wypełniony był po brzegi. Rzędy marmurowych ławek zapełniali ludzie, którzy nosili to samo spojrzenie. Wyćwiczone, chłodne, przeszywające. Twarze znane z gazet, nazwiska znane z donacji, partnerzy biznesowi, sędziowie, lekarze, rektorzy. Wszystko było zaplanowane. Perfekcyjnie. Majowie zadbali o to, by to wydarzenie stało się demonstracją siły. Małżeństwo ich jedynego syna z dziewczyną z Wrzeszcza miało być symbolem otwartości, nowoczesności, narracją, której nikt nie miał prawa zakwestionować. A jednak Liwia wiedziała, że nie idzie do ołtarza z miłością, tylko z ciężarem. Kroki stawiała powoli. Suknia, którą wybrała sama, była prosta, ale każdy jej detal zdawał się dziś jak więzy. Każdy krok był jak uderzenie młota, głośny w jej własnych uszach, choć wokół panowała absolutna cisza. W pierwszej ławce siedziała Róża, dumnie wyprostowana, z oczami, które zdawały się mówić: jestem tutaj. Cokolwiek zrobisz, nie jesteś sama. Obok niej Idalia. W czarnym garniturze, ze wzrokiem wbitym w Liwię jak w linię sądowego przesłuchania. Była gotowa na wszystko. I gotowa była ją złapać, jeśli ta potknie się na ostatnim kroku. Przy ołtarzu stał Cyprian, biały jak marmur. Widział ją. Tę samą kobietę, którą kochał, ale też tę, której nie potrafił ocalić od rzeczywistości, którą nosił w nazwisku. Ich spojrzenia się spotkały. Jego usta drgnęły, jakby chciał coś powiedzieć, zanim ksiądz wypowie pierwsze słowa. Ale było już za późno.
Ceremonia się rozpoczęła. Ksiądz mówił głosem rytmicznym, wyuczonym, bez emocji. O miłości, o poświęceniu, o wierności, nawet wtedy, gdy świat traci sens. Liwia słuchała, ale nie słyszała. Czuła w gardle palący ciężar. Nie wiedziała jeszcze, co dokładnie powie. Wiedziała tylko, że nie może milczeć. Kiedy ksiądz spojrzał na nią, czekając na tak, podniosła rękę. Przepraszam, powiedziała. Cały kościół zamarł. Cyprian, zaczęła cicho, ale głos jej się nie załamał. Muszę to usłyszeć teraz. Odpowiedz mi. Zrobiła krok bliżej. Spojrzała mu prosto w oczy. Czy jesteś tutaj, bo mnie kochasz? Czy dlatego, że musisz mnie mieć, by uratować nazwisko swojej rodziny? Cisza. Przez długie sekundy wszyscy wydawali się nie oddychać. Witold drgnął gwałtownie. Jego dłonie zacisnęły się na poręczy ławki. Na jego twarzy pojawiła się maska wściekłości, która walczyła z potrzebą zachowania pozorów. Bogna spuściła wzrok. Nie miała siły spojrzeć ani na syna, ani na Liwię. Idalia uśmiechnęła się pod nosem. Nie z pogardy, lecz z uznania. Róża. Ona już wiedziała. Cyprian spojrzał na Liwię. Jego oczy były szkliste. Słowa nie przychodziły łatwo. Kocham cię, powiedział w końcu głosem drżącym. Naprawdę. Liwia poczuła, że łzy zbierają się w kącikach jej oczu. Ale nie odpowiedziała. Czekała. Ale nie mogę ci obiecać, dodał po chwili, że zdołam cię uwolnić od ciężaru mojego nazwiska. To zdanie rozbrzmiało w jej głowie jak wyrok. Nie złość, nie zdrada. Prawda. I właśnie dlatego bolało najbardziej. Spojrzała na księdza, potem na gości. A potem, spokojnie, bez dramatyzmu to powiedziała, więc nie mogę zostać twoją żoną. Nie w ten sposób. Odwróciła się. I wtedy kościół eksplodował w mur szelestu, szeptów, niedowierzania. Witold poderwał się z ławki, gotów iść za nią, zatrzymać, zmusić. Ale Bogna położyła mu dłoń na ramieniu. Zostaw ją, wyszeptała. To koniec. Witold się nie ruszył. Wściekłość w nim buzowała, ale był bezsilny. Bogna miała łzy w oczach. Róża wstała. Idalia również. A Liwia, zrzucając bukiet na kamienną posadzkę, ruszyła ku wyjściu. Jej suknia szumiała przy każdym kroku, jakby sama chciała uciec razem z nią. Za nią został świat, który miał ją pochłonąć, a przed nią wolność. Choć bolała, choć oznaczała samotność. Była prawdziwa. Nie było muzyki, nie było oklasków, nie było happy endu, ale była decyzja. I ta decyzja zmieniła wszystko.